Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Was bardzo serdecznie, a ja witam przede wszystkim moją gościówę. Cześć Kasiu.
Cześć, cześć Basiu.
Katarzyna Janas, kobieta, która wprowadziła na rynek, między innymi ty, bo jeszcze do tego Ewa, wprowadziłyście na rynek fantastyczny test, który bada ludzkie motywacje, motywatory i dzięki temu, że to zrobiłyście, jestem waszym masterem, jestem trenerem tej metody Reiss Motivation Profile. Bardzo się cieszę, że jesteś częścią i konferencji Zawód Wypalona i że dzisiaj zgodziłaś się na tą rozmowę.
Ja, ja dziękuję, Basiu, za zaproszenie.
No i dobrze. Kasia, czy coś chcesz dodać o sobie, czy lecimy, bo tutaj wiesz, ważne tematy.
Wiesz co, lecimy. <laughs> Dziękuję za przedstawienie. Tak, rzeczywiście wprowadziłam wspólnie z Ewą narzędzie do Polski i cieszę się, że poznałyśmy się również przez to narzędzie.
Tak. Dla mnie Reiss Motivation Profile to jest instrukcja obsługi do siebie i do innych. Ono dla mnie mocno otwiera oczy, uczy nas, co jest dla nas ważne, co jest naszą motywacją, ale też daje zrozumienie, dlaczego czasami nas ktoś kompletnie wnerwia i z kimś jest nam kompletnie nie po drodze. To tak, żeby osoby, które nie wiedzą, o co chodzi, się dowiedziały, a więcej się dowiecie na konferencji. Musicie się zapisać na konferencję Zawód Wypalona. Wrzuciłam Wam już linka, więc po prostu klikajcie i się zapisujcie. Ale Kasia, jak Cię mam, to chciałabym Cię zapytać, o co chodzi z tą motywacją, bo wszyscy tak otwartymi rękami na tą motywację czekają, aż przyjdzie, spłynie do nas i nie robią nic innego, tylko czekają. I o co to biega, że to jest takie ważne?
To przede wszystkim to, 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 co mówisz, nie? Wszyscy na nią czekają, wszyscy o niej mówią, niektórzy mówią, że to jest coś takiego coś, nie? Ale tego nie widać. To jest w ogóle fajne, nie wszyscy o niej mówią, tego nie widać, natomiast ma olbrzymi wpływ na to, na nasze życie, na to, jak się czujemy, z jaką energią jesteśmy, czy jesteśmy w komforcie ze sobą, czy coś nas drażni, czy nas życie gniecie, czy nas życie cieszy. I, no i właśnie, i od tego, czy my rozumiemy, co nas motywuje, czy my jesteśmy w stanie to nazwać, czy mamy świadomość tego i czy jakby dzięki temu podążamy ze sobą, no to, to znaczy od tego zależy właśnie, w jakim jesteśmy nastroju danego dnia, w jakim jesteśmy, w jakiej jesteśmy energii i, i co z tym, co z tym po prostu, po prostu robimy, nie? A wydaje nam się, że motywacja to jest coś takiego wielkiego i tak dalej, natomiast motywacja składa się z wielu elementów. Jest motywacja do różnych rzeczy, tak? Jest motywacja do wpływu, jest motywacja do samodzielności, jest motywacja nawet do jedzenia, tak? Jedni mają większą, drudzy mniejszą motywację do jedzenia, także tych czynników motywacyjnych jest sporo.
No właśnie, w samym teście jest ich szesnaście, nie?
Tak, dokładnie, rozgadałam się tutaj, więc wiesz, pilnuj, żebym się za bardzo.
Nie, nie, bardzo, bardzo dobrze, bo widzisz, bo tak sobie pomyślałam, że my czekamy, aż przyjdzie ta motywacja, nie? Ja zawsze mówię, wy na nią nie czekajcie, ona na Seszelach się tam bawi, pije, w ogóle dziewczyna jest ciągle na wiecznym kacu, po prostu nie dojedzie, duża szansa, że nie dojedzie, nie? Nie ma co czekać na motywację.
Znaczy wiesz co, w ogóle śmieszne jest to, że nie, nieraz ktoś mówi, że jestem niezmotywowany. To ja mam doskonałą wiadomość, nie ma ludzi niezmotywowanych. Każdy z nas jest zmotywowany, tylko być może jeszcze nie odkryliśmy, do czego jesteśmy zmotywowani, do czego mamy taki swój wewnętrzny napęd. To jest takie, to jest taka, to jest taka dobra wiadomość dla wszystkich.
No właśnie. I wiesz, tak naprawdę mi teraz oczy otwarłaś, że to nie jest tak, że to jest jedna pani motywacja, która siedzi na Seszelach, tylko ich jest więcej, to jest cała banda, nie? Bo jest jakiś czynnik, jakiś ludek, możemy sobie go wyobrazić, który cię motywuje do ćwiczeń albo nie <laughs> motywuje do jedzenia, albo do, nie wiem, właśnie wywierania wpływu, tak, na innych i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
I myślę, że odkrycie tego, co jest dla mnie ważne, co mnie motywuje, albo jak ja się mogę zmotywować, to jest właśnie ten klucz, no bo nie ukrywam, że dzięki R M P ja zaczęłam, dzięki testowi Reiss Motivation Profile, ja zaczęłam ćwiczyć regularnie i wcale mnie nie motywuje uprawianie sportu. Robię to już chyba, Jezus, nie wiem, Kasia, cztery albo pięć lat i ktoś mi mówi, to już chyba lubisz sport, nie, to już jest nawyk. Ja sobie myślę, jaki nawyk, nie? Ja potrafię zapomnieć, <laughs> że mam iść na trening, nie? To jest, ja żadnego nawyku nie wypracowałam, nie ma tam takiej opcji. To jest celowe działanie w oparciu o inne moje motywatory, niezależność i piękno, to jest moja drabina do ćwiczeń, bo mój sport dalej leży i kwiczy.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Żadna frajda.
No właśnie. No właśnie, czyli można nawet poszukać sposobu na, na motywację, jeśli się jej nie ma, tak? Ale w innych paniach motywacjach, jak to, jak to fajnie określiłaś.
Tak.
<chuckles> Tak.
No właśnie, nie? Poprosi o mnie pani, pani, e, pani piękno i, i pani niezależność, czy mogłybyście mnie wesprzeć, tak, i wypchnąć na trening?
<unintelligible>
I wtedy moja motywacja, piękno mówi, ej, chcesz być grubym trenerem, czy takim szczupłym, nie? Ja mówię szczupłym, nie?
<chuckles>
Pani niezależność mówi, a po osiemdziesiątce po schodach to sama, czy żeby cię wnosili sanitariusze? No sama, no to <laughs> zapraszamy na trening, nie?
<chuckles> Tak, chwila, chwila, chwila nie, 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 niedogodności, a, ale tak, pracujemy na coś innego, nie? W tym wypadku.
No właśnie, czyli tak naprawdę to nie ma co czekać, tylko trzeba zarządzać tą motywacją.
Mhm. Zdecydowanie.
Boże, po prostu geniusz jestem dzisiaj. Dobra, a powiedz mi w pracy, nie?
<chuckles>
Bo, bo jakby konferencja będzie dotyczyła wypalenia zawodowego, w zasadzie jego początków, symptomów, symptomów i ty też masz bardzo fajny temat swojego wystąpienia, bo będziesz mówiła o szczepionce.
Mhm. Tak, bo to ja o szczepionkach. <chuckles> Tak, ja o szczepionkach. <chuckles> I o takiej profila-, o profilaktyce bardziej. Może szczepionka to tak może się ludziom różnie kojarzyć, ale to bardziej profilaktyka, tak? Bo lepiej zapobiegać niż leczyć, yy, i nie, nie cierpieć. Lepiej mieć świadomość, jak, mm, jak korzystać, e, ze swoich zasobów, ze swoich właśnie, e, ze swoich motywatorów, e, i wiesz, i wejść na tą drogę, która, e, po której, mm, no, będzie nam się dobrze chodziło, nie? Gdzie będzie taka energia do działania, gdzie będzie nam się chciało, gdzie będzie radość. No bo przecież każdy z nas ma takie dni, gdzie, gdzie jest super i, i czujemy, że nas coś niesie, tylko właśnie warto się zatrzymać i się zastanowić, co nas niesie. I robić tego jak najwięcej, nie? I wtedy będziemy, będziemy mogli stosować taką profilaktykę, jeśli chodzi o, e, nasze, no wypalenie to jest już, e, no ono przychodzi z czasem, nie? Ale to jest, e, ono to zaczyna się troszeczkę od takich delikatnych sygnałów od nas, nie? Jak się, się obserwujemy, nieraz mamy po prostu gorszy dzień, ale ten gorszy dzień pojawia się też dla czegoś, nie? Coś nam nie zagrało, gdzieś jakieś emocje się pojawiają, coś tłumimy w sobie, e, czujemy jakiś, e, że życie nas przygniata, tak, danego dnia. No, następnego dnia wstajemy i jest coś innego. I pytanie, co różni te dwa dni? Gdzie mogliśmy realizować motywatory, gdzie, gdzie byliśmy blisko siebie, a gdzie się kompletnie, ale to kompletnie gdzieś tłumiliśmy, tłumiliśmy ten głos wewnętrzny. To jest bardzo istotne. Ta świadomość jest niesamowicie pom-, pomocna. To, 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 na to chciałabym zwrócić uwagę, nie? W tej, mówiąc o szczepionce czy profilaktyce.
Ja Ci zaraz, Kasia, jeszcze poproszę o mikrowprowadzenie do Reiss Motivation Profile, żeby tutaj osoby, które są z nami, jakby zrozumiały, o czym my mówimy, ale przypomniało mi się, jak jeden mój znajomy trener opowiadał, że właśnie to jest, to jest ta autodiagnoza, tak? To zatrzymanie się i popatrzenie.
Mhm.
Mówi, jak to jest, że jednego dnia idę i sprzedaję jak dziki, tak? Bo on też robił sprzedaż. Że to jest w ogóle, jestem nie do zatrzymania, a innego idzie jak po grudzie.
Mhm.
I znalazł takie bardzo proste czynniki, że w dni, kiedy idzie mu lepiej, świeci słońce, on się uśmiecha, e, nie wiem, rano zjada śniadanie z rodziną, że myśli sobie, to będzie dobry dzień.
A. Mhm. Mhm.
A wtedy jak mu to nie wychodzi, no to zazwyczaj pogoda jest nie taka, już jest wściekły, tak, że zmokł idąc do samochodu, że zmarzł, że myśli, Boże, byle przetrwać, nie?
Mhm.
Czyli jakby przede wszystkim główna myśl jest inna. I w R M P chodzi o coś innego, ale podobnego. Możesz troszeczkę nakreślić?
No w R M P, tak jak wspomniałyśmy tutaj, no mamy te szesnaście, żeby te, R M P nam pozwala zdiagnozować naszą motywację, nie? Przede wszystkim i robimy to, e, robimy to narzędziem naukowym, e, wypełniamy takie, wypełniamy, mm, kwestionariusz i dostaniemy, dostajemy w efekcie, e, obraz naszej motywacji, a właściwie nawet dzisiaj miałam taki przebłysk, że może obraz motywacji to nie, ale dostajemy źródło naszej motywacji. My dos-, do-, docieramy do źródła, do tego, co de facto s-, wprawia nas w radość. I mamy te szesnaście źródeł, z których może płynąć ta nasza motywacja. Mamy i, i teraz tak, każdy człowiek ma te same źródła, tylko że różnica jest w ilości, w natężeniu w, w tego źródła, czyli tak, jeden ma na przykład duże pokłady mm, ciekawości, lubi się uczyć, rozwijać, dociekać, analizować, a drugi ma mało tego, te, te, takiego pokładu w sobie, on woli, niech ktoś to przeanalizuje, on woli to wdrożyć w życie, nie? Czyli tutaj będziemy mieć konkretny obraz. Tak samo tutaj powo- przywołałyśmy już, nie wiem, kwestię wpływu. Jeden lubi wpływać, decydować, a drugi woli się podporządkować. I my to dostaniemy, dostaniemy no prawie że czarno na białym, czyli będziemy wiedzieć, jakie są nasze indywidualne proporcje. To tak jakbyśmy wiedzieli po prostu, mm, ile czego używać w życiu, żeby być, żeby być zadowolonym, czyli czy my potrzebujemy i poszukujemy podświadomie bezpieczeństwa, czy my raczej potrzebujemy tych skoków ze spadochronu, czy my potrzebujemy porównywać się z innymi, wygrywać, czy my potrzebujemy konsensusu, zgodności i fajnej atmosfery, nie? Wracając do pracy właśnie, fajnej atmosfery w pracy. Czy my w pracy potrzebujemy działać samodzielnie, czy też potrzebujemy działać w teamie. I takie rzeczy z tych te szesnaście czynników jest zindywidualizowanych, bo my właśnie robiąc to badanie, ten, ten profil motywacyjny, Reiss Motivation Profile, my dostajemy, dostajemy swój indywidualny profil motywacyjny, jak to powiedziałaś ładnie, taką swoją instrukcję obsługi. Ale to też jest taka, to, to, to na, na podstawie tej swojej instrukcji obsługi my możemy też zobaczyć, w jakie pułapki wpadamy w komunikacji z innymi, w relacjach z innymi, czego my podświadomie oczekujemy od ludzi. To jest tak wiele odpowiedzi na tak wiele spraw, że no właśnie, to...
Tak.
to...
No to jest game changer. Ja najbardziej lubię, jak są wyniki, jeśli ktoś ma dużą potrzebę w jednej z jednej, z jednej ze stron, z jakimś motywatorze, albo ktoś ma małą, że pokazuje ludziom, jak konflikty się rodzą, że jeżeli ja mam dużą potrzebę wpływu, a ktoś ma małą potrzebę wpływu i lubi pracować w grupie, lubi jak ktoś decyduje, ktoś bierze te stery w ręce, to ja patrzę na taką osobę i sobie myślę, no nie wierzę, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
No po prostu nie wierzę, że to jest po prostu ktoś, kto, ale czemu on nie zdecyduje, na co on czeka? Czy, czy, czy mu naprawdę wszystko mu trzeba powiedzieć?
Mhm.
A on z kolei na mnie patrzy i mówi, ta się znowu rządzi, nie? Jakby nie mogła nam zapytać i żebyśmy nie mogli wspólnie ustalić, tylko ona od razu musi wyznaczać kierunki.
Tak.
I powiem Ci, że to mi też dało do myślenia, to mnie zawsze bawi, jak jesteśmy gdzieś ze znajomymi, oni wybierają wino. Ja jestem osobą niepijącą od lat i powiem Ci, że to zawsze zajmuje tyle czasu, że finalnie ja mówię kelnerowi, co ma przynieść, oni wszyscy na mnie patrzą, mówią, ty nawet nie będziesz tego pić, tak? Ja mówię, ale ile można wybierać wino?
A oni tam dyskusje robią, tak, czy różowe z bąbelkami, bez, białe, czerwone i w ogóle. A moja duża potrzeba wpływu, bardzo duża, po prostu nie jest w stanie unieść, jak się można decydować na, z mojego punktu widzenia, małą potrzebę jedzenia mam, czyli jest mi dosyć obojętne, co jem, to ja jakby mam w ogóle niezrozumienie, dlaczego tyle czasu poświęcamy na tak nieistotną rzecz.
Mhm.
A oni patrzą na mnie jak na U F O i myślą sobie, Boże, Barbara, coś ty zrobiła, nie?
Mhm.
Przecież my jeszcze nie wiemy, jak będziemy dania jeść, a ty nam zamówiłaś wino, które może nie pasować. No i w ogóle jest, jest jazda.
Mhm.
I myślę, że to jest kluczowe, żeby wiedzieć, co nas motywuje.
<chuckles>
Dobra, a powiedz mi, co się dzieje w pracy?
To właśnie, co i ile, nie? Mhm.
Jeszcze raz, przepraszam.
Mówię, że co i ile, nie? T-, tego <chuckles> potrzebujemy. Takie, no właśnie, bo to jest trochę tak, że mm, żeby, jak już wiemy, czego potrzebujemy i ile, to też możemy sobie dozować i podlewać się, tak? <chuckles> Żeby, żeby być jakby tymi motywatora, żeby te motywatory były takie dokarmione, nie? Żeby, żebyśmy się czuli, że jesteśmy w, w komforcie ze sobą.
Tak, albo przykręcać, co jest w moim przypadku i teraz jak jest akcja wybierania wina, to ja wtedy wiem, że to jest czas na pójście do toalety, <laughs> zadzwonienie do dzieci na wakacjach, żeby się nie wtryniać, tak, ze swoimi motywatorami i nie realizować swoich potrzeb, jeśli to nie są potrzeby grupy.
No. Aha. Tak, tak, tak.
Hmm? Dobra, a co się dzieje w pracy, jak nie realizujemy swoich motywatorów, tylko no na przykład ja, tak, ja mam potrzebę, no umówmy się, odpowiedzialności, zarządzania, lubię, tak, brać stery w swoje ręce.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
I teraz jeśli ja wyląduję gdzieś, gdzie ktoś będzie mi mówił, co mam robić, to co się wydarzy? A myślę, że to nie jest takie rzadkie.
Mhm. No myślę, że <chuckles> znaczy akurat ty to pewnie nie, nie pozwolisz sobie na to. Natomiast, e, oczywiście no, są niektóre takie stanowiska, gdzie nie możemy rozwinąć, rozwinąć tych swoich, e, potrzeb i tłamsimy je. I to jest tak, że my, e, no ja wychodzę z-, znaczy w ogóle człowiek jest w stanie się a wszystkiego nauczyć i do wszystkiego dostosować, tylko że jest kwestia tego, ile w tym jest chcę, a ile, ile muszę, nie? To są te proporcje, więc jeżeli ja cały czas jestem na muszę i nie ma tego efektu, tego elementu chcę, chcę, lubię i podążać tą drogą, no to ja z dnia na dzień, z, z godziny na godzinę słabnę, tak? Ja słabnę, ja nie mam energii, ja nie wiem dlaczego, jakby życie wysysa ze mnie wszystko, nie? Bo ja nie mam tego paliwa, którego ja pod-, podświadomie potrzebuję do życia, do, y, tej energii, którą potrzebuję do pracy. Dzisiaj miałam rozmowę z dziewczyną, która mówi, e, do mnie, że poszukuje pracy, ale ona nie chce pracować online, bo ona czuje, że ona żyje, jak się spotyka z ludźmi, z prawdziwymi ludźmi, czyli ma energię dzięki temu, że przebywa z ludźmi. Ona kocha networking, kocha, e, kocha ludzi, ale w takim re-, relacji bezpośredniej, a jej oferowana jest praca online, względnie hybrydowa i, e, i, i po prostu już wie, że ona w tej pracy gaśnie.
To jest właśnie to, żeby złapać to coś, co nam przeszkadza rozkwitać. Bo my jak nie dostajemy tego, co potrzebujemy, to my tracimy energię, tracimy sens, jakby przychodzimy do tej pracy, ale z dnia na dzień jesteśmy coraz bardziej smutni, coraz bardziej gdzieś tacy szarzy, tacy przygnębieni i to, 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 to się zaczyna od drobnych rzeczy, ale no, już widać po prostu tą zmianę i to idzie w kierunku takiego wypalenia, takiego, takiego, takiego bezsensu, takiego marazmu. No my przychodzimy, tylko że nie ma po co, nie? To, to jest, to jest to. A jeżeli, a jeżeli jest przeciwnie, to, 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 to czas nie ma, <laughs> to w ogóle, no to jesteśmy w tej pracy i w ogóle patrzymy, ojejku, to już koniec, ale przecież jeszcze bym coś <laughs> zrobiła.
Tak, wiesz, uśmiecham się, bo to jest moja historia. Ja przez dziesięć lat pracowałam w firmie rodzinnej jako księgowa i kadrowa.
Mhm.
Ale mój motywator, potrzeba wywierania wpływu, był na haczyku, bo była obiecana sukcesja i moje wdrażanie mnie, bo to była firma rodzinna, więc jakby ja miałam ją przejmować.
Mhm.
Ale wiesz, lata mijały i nic się nie zmieniało.
Mhm. Tak, a ty?
Nie? Ja tak jak mówisz, gasłam, gasłam, gasłam.
Mhm.
Ja naprawdę jestem osobą mocno kreatywną i mocno w ruchu, więc ta księgowość to był taki dosyć ciekawy taki kawałek.
Mhm.
Zupełnie, wiesz, ja się tylko cieszyłam, jak były wypłaty, to jeszcze był czas, kiedy nie było kont bankowych, więc było liczenie pieniędzy, kopertowanie, jechałam do banku, nie, to było najlepsze w ogóle.
Mhm.
A potem znowu gasłam na większość miesiąca, kiedy trzeba było wklepywać w komputer te faktury i robić inne rzeczy. I wyszłam z tamtej firmy z bardzo mocną depresją.
No właśnie.
Zrezygnowałam z tej pracy, tak? Wyszłam z tego, co bezpieczne, już ku sobie musząc się ratować tak naprawdę. A dzisiaj uśmiechałam się dlatego, że tak jak mówisz, ja po prostu jak jest wolny weekend, to ja się po prostu jaram w poniedziałek, jak dzwoni budzik albo się budzę przed, bo wiem, że mogę iść do pracy, nie? Ale fajnie, klienci czekają, będą sesje. Po prostu jestem najszczęśliwszym stworzeniem na ziemi, że mogę iść do roboty, bo robię to, co kocham i to po prostu mnie rozwija.
No.
No dobrze, moja droga, to co? Widzimy się na konferencji. Kasia Wam opowie więcej o motywatorach, o Reiss Motivation Profile i o tym, co zrobić, żeby właśnie nie gasnąć, tylko rozkwitać. No.
Tak, i żeby podejmować decyzje, które są, są wasze i tak trochę zaspoileruję, będzie mała przymiarka do, do swojego profilu, może do kółka, także <laughs> zapraszam, jeśli chcecie, chcecie się przyjrzeć.
Właśnie. Właśnie, wrzucam Wam jeszcze raz link i też będą prezenty, więc warto być na żywo, bo wśród tych osób będziemy wybierać potem te osoby, tych szczęśliwców, do których te prezenty powędrują, a one będą związane, jakby nie było, no, z tematem tego, czym się zajmujesz.
Tak jest.
Kasia, bardzo Ci dziękuję za ten krótki, acz esencjonalny i bardzo wartościowy, no właściwie nie wykład, tylko rozmowę. Myślę, że zajawiłyśmy trochę ludzi. Tak, Kasię nam tutaj trochę wycięło, ale to nie szkodzi, bo już wiemy co i jak, więc moi drodzy, wbijacie, zapisujecie się, jesteście, dwudziestego września, startujemy o godzinie dziewiątej, o trzynastej trzydzieści będzie networking, czyli uwaga, uwaga, będziemy się łączyć w pokoje, wróciła nam Kasieńka,
<laughs>
więc będziecie mieć też okazję pogadać ze sobą, między sobą na Zoomie, bo będzie networking na samym końcu konferencji, ale przede wszystkim masa wartościowej wiedzy, która będzie Was wspierać w tym, żeby w tym życiu i w pracy dobrze żyć ze sobą i z innymi. Kasia, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję i zapraszam.